Dzień dobry, chciałam zapisać dziecko do przedszkola. PESEL. Jutro od 8 do 15. Śniadanie, obiad, kolacja. Następny. Dzień dobry, chciałam zapisać mojego Brianka do przedszkola. Czy dziecko ma jakieś orzeczenia? Oczywiście. ADHD, OCD, ACDC, JP, oczywiście na 100%. Oczywiście Brianek cierpi na zespół tabletniego. Chodzi, pluje, drapie, woła tablet i ma wszystko w dupie. No i niestety do tego wszystkiego jeszcze syndrom Tadeusz Wajchę przełóż. Jezu. No i oczywiście Ambroży nie przełoży. Tak to bardzo często idzie w parze. No dobrze, na początku dzieciaczki spotkania integracyjne z rodzicami. Pierwsze pół roku 2 godzinki tylko chodzą, oczywiście z mamą. Mama śpi w śpiworze, my obok na sali się bawimy. Po roku mama stoi przed budynkiem przedszkola, gapi się w kamerę, a dziecko przez tablet obserwuje mamusię.